Po raz kolejny witam serdecznie w naszym codziennym rozważaniu. Chciałbym dzisiaj zostawić Tobie, drogi słuchaczu, pewne krótkie słowo na przemyślenie. Nie chciałbym, żeby, żeby te słowo one było przesłuchane i, i zapomniane, ale jeśli masz możliwość rozważania tego krótkiego słowa, słowa, które wypowiadał Pan Jezus, proszę Cię, aby one było w tym całym Twoim dniu, abyś mógł je rozważać, co ono wnosi do Twojego życia, co Bóg chce powiedzieć do Ciebie przez swoje słowo. Także zapraszam. Historia, którą chciałbym odczytać, nad którą chciałbym się zastanowić, jest zapisana w Ewangelii według świętego Jana w czwartym rozdziale. Z racji tego, że to jest dłuższy fragment, więc też chciałbym swoimi słowami pewne rzeczy powiedzieć, aby skrócić. Historia się wydarza, kiedy Pan Jezus udaje się do Galilei z Judei. Po drodze przechodzi przez Samarię. Zmęczony zatrzymuje się na studni. Jego uczniowie udają się do pobliskiej miejscowości, aby zrobić zakupy. I wtem to możemy odczytać, że to było samo południe. Zbliża się pewna kobieta. Pora no niezbyt właściwa. Ówczesne kobiety, jeśli chodziły po wodę, to no nie w takich godzinach. Nie w samo południe, w największy upał. Ale ona miała swoje powody, aby tak czynić. I często my w naszym życiu robimy coś, co dla ludzi z zewnątrz wydaje się bez sensu, ale tak naprawdę my często mamy na to swoje argumenty i mamy, mamy swoje powody. Czasami są to skomplikowane wybory nasze. I tak było w jej przypadku. Z całego kontekstu tej rozmowy możemy odczytać, że ona może chciała uniknąć oskarżycielskiego wzroku, może sąsiadek i ten ostracyzm, który może gdzieś był wokół niej, powodował, że ona chodziła i w takich godzinach, aby uniknąć ludzi. Gdy zbliża się do studni, Jezus, patrząc na nią, widząc jej pogmatwane życie, Nie skierował do niej oskarżycielskiego wzroku i może słów potępienia, ale Pan Jezus do niej powiedział: daj mi pić. I ją to bardzo zdziwiło, może wręcz zszokowało i zaczyna, zaczyna go pytać, to jakże ty, będąc Żydem, zwracasz się do mnie? Pan Jezus wtedy przełamał wiele barier społeczne, płciowe, religijne, ale też rasowe. Ale Pan Jezus nie przyszedł, aby szanować nasze sztuczne bariery, które jako ludzie sobie czasami tworzymy. Te bariery nas oddzielają człowiek od człowieka. Pan Jezus przyszedł to burzyć. Bo Pan Jezus przyszedł coś przynieść, coś innego w zamian. Zamiast sztucznych podziałów przynieść, przyniósł miłość. I Pan Jezus w dziesiątym wersecie odpowiada jej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Ona nie zrozumiała tego przekazu i zaczyna patrzeć na niego i mówi: Panie, ty nawet nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka, skądże więc, więc masz tę wodę żywą? Czy może jesteś większy od Jakuba? I, i zaczyna patrzeć z punktu widzenia bardzo cielesnego. Ale Pan Jezus w trzynastym wersecie odpowiada jej: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie, ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Niezwykła głębia. Krótkie wyrażenie, ale często ono jest przedmiotem analiz wielu biblistów. Wielu ludzi szuka tej głębi tego przekazu. Co Pan Jezus miał na myśli? Pan Jezus dla niej skierował pewną receptę. Receptę na jej problemy. Nie tylko jej, ale tak naprawdę całego świata. Jako ludzie pędzimy, gonimy za rzeczami zewnętrznymi, które, które ani nie poją, ani nie karmią. Rzeczy, które są rzeczami zewnętrznymi, a często motywacją naszą jest ten głód wewnętrzny i pragnienie wewnętrzne. Pan Jezus jej tu chce pokazać, że te problemy jej w jej życiu, ciągłe szukanie miłości, nie, nie, to nie dadzą jej prawdziwego szczęścia. Prawdziwe szczęście jest w Chrystusie. Może dla wielu ludzi jest to tylko słowo, jakiś slogan, ale myślę, że każdy, kto przeżył, przeżył spotkania z Panem, przeżył tego, co Jezus Chrystus wnosi do życia człowieka, rozumie, o czym ja mówię. Ona w pewnym momencie zobaczyła, że rozmawia nie z prorokiem, ale z kimś więcej, z Chrystusem, z tym Mesjaszem, na którego czekali. A ty? Czy kiedy kierujesz swoje słowo do Słowa Bożego, widzisz w nim słowo dla ciebie?
Czy te obietnice traktujesz jako dla ciebie? Czy umiesz zobaczyć oczami wiary to, że Jezus cię miłuje i chce twojego zbawienia? Chciałbym ci życzyć, abyś mógł rozmyślać nad tym słowem. Tak jak ta kobieta miała pogmatwane życie. I według może jej myślenia religijnego nie mogła sobie wyobrazić, że kiedyś ten Mesjasz stanie na jej drodze. Tak może ty sobie tworzysz pewne jakieś bariery i wydaje się, na mnie Bóg ma, ma patrzeć? Nie, ja nie zasłużyłem. To jest dobra wiadomość. Nikt nie zasłużył. Ale Jezus może przyjść do ciebie i uzdrowić twoją duszę i zaspokoić to głębokie pragnienie, bo rzeczy zewnętrzne go nie zaspokoją. Kiedy człowiek chce pić, nie wystarczy zwilżyć twarz, ale musisz pić. Kiedy tak przyjdziesz do Jezusa Chrystusa, znajdziesz szczęście, którego nie da ci nic innego. Zostań z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.